Daniel Szkarupski, Konfederacja.
Szanowni Państwo, no najpierw jeśli chodzi o służbę zdrowia, należy zacząć od tego, że system oparty o monopolistę N F Z jest po prostu nieskuteczny i nieefektywny. Pora się po prostu pogodzić z faktami. Ten system jest nieskuteczny na wielu szczeblach. Dla przykładu, nie dalej jak dzień temu miałem sytuację, gdzie osoba mieszkająca we Wrocławiu potrzebowała skorzystać w Opolu z przychodni i nie mogła się po prostu dodzwonić. Dlaczego tak jest? Dlatego, że monopolista N F Z to także moloch biurokratyczny, który narzuca na dyrektorów placówek, ale także i na lekarzy różnego rodzaju zobowiązania proceduralne, zobowiązania, no po prostu krótko mówiąc, papierologię. Dostają tutaj lekarze i dyrektorzy tonę makulatury do wypełnienia i to trzeba, z tym trzeba przede wszystkim skończyć, jeśli nasza służba zdrowia ma wkroczyć na ścieżkę naprawy. Musimy odbiurokratyzować N F Z i skończyć z monopolem Narodowego Funduszu Zdrowia. Dosypywanie pieniędzy to było coś, co poprzednie ekipy rządzące już próbowały robić i to się nie udało. Nadal jest problem z Polską Służbą Zdrowia, pomimo tego, że dorzucane były cały czas pieniądze z naszych podatków. Dlatego trzeba przejść na nowy model, spróbować czegoś innego. Dlatego jako Konfederacja mówimy, że trzeba zakończyć monopol Narodowego Funduszu Zdrowia.
Dziękujemy bardzo, czas minął. Szkarupski, Konfederacja, prosimy bardzo, minuta dla pana.
Szanowni Państwo, ja bym chciał tutaj rozwinąć wypowiedź. Mówiłem już o odbiurokratyzowaniu N F Z-u, o rozbiciu monopolu N F Z-u. Teraz powiem, czym byśmy to zastąpili. Po pierwsze, rozbicie monopolu N F Z nie oznacza jego likwidacji. To muszę zaznaczyć. Chodzi tutaj o to, żeby wprowadzić system, który jest podobny w Niemczech. System różnego rodzaju podmiotów samorządowych, społecznych, również państwowy, tak i także w tym systemie to pieniądze podążają za osobą, która chce się ubezpieczyć i wtedy rośnie jakość świadczonych usług. Oczywiście jest zawsze pakiet gwarantowany, pakiet usług gwarantowanych dla każdego w ramach koszyka ustawowy i coś takiego proponujemy, zaś poszczególne podmioty rywalizują między sobą o klienta poprzez dodatkowe świadczenia zdrowotne w ramach pakietu.
Pan Daniel Szkarupski.
Cóż, szybko podsumowując, przypomnę tylko, że jako Konfederacja optujemy za rozbiciem monopolu N F Z-u i wprowadzenia konkurencyjnych warunków, tak żeby różne podmioty konkurowały o pacjenta. Zaś krótko odnosząc się do wsparcia socjalnego, Chyba nie będę odkrywczy, jak powiem, że też żałuję, że nikogo z Prawa i Sprawiedliwości tutaj nie ma, ale niech przemówi największy ekspert z Prawa i Sprawiedliwości, który jeszcze rok temu mówił, że rewaloryzacja programu z pięćset plus do osiemset plus napędza inflację i stwierdził to niejaki Jarosław Kaczyński. No chyba w PiSie nikt nie będzie polemizował z Jarosławem Kaczyńskim, ale okazuje się, że teraz, gdy dochodzimy do wyborów, już można nie siedemset plus, a osiemset plus rzucić i jak widać już teraz inflacja nie szaleje. To proinflacyjne szaleństwo trzeba zakończyć, zanim chleb będzie po sześćdziesiąt złotych za bochenek. Dość po prostu takiego myślenia, że po nas to choćby potop i myślę, że na tym zakończę swoją wypowiedź.
Dziękuję bardzo.
Ja bym poprosił tutaj o, o zadanie pytania pana Arkadiusza Hoffmana.
I zapraszamy pana Arkadiusza do mikrofonu.
Tak, żeby nas wszyscy internauci dobrze słyszeli i słuchamy.
Ja mam tutaj pytanie do reprezentanta Konfederacji, mianowicie jak państwo jako Konfederacja macie pomysł na oddłużenie powiatowych szpitali? I bardzo bym prosił o konkretną odpowiedź. Dziękuję.
I minuta dla pana, słuchamy.
Szanowny Panie, dziękuję bardzo za to pytanie. Tak jak już wspominałem wcześniej, przede wszystkim wymagane są zmiany systemowe. Dopóki nie wprowadzimy zmian systemowych, oddłużenie szpitali nie będzie możliwe. Nie będzie możliwe skuteczne przeprowadzenie oddłużenia szpitali. Musimy wprowadzić, tak jak już wspominałem wcześniej, odbiurokratyzowanie Narodowego Funduszu Zdrowia, który pochłania kolosalne ilości pieniędzy na różnych szczeblach i musimy doprowadzić do warunków konkurencyjności, jeśli chodzi o różnego rodzaju podmioty, tak żeby polskim systemem zdrowia nie zarządzał jeden biuro, zbiurokratyzowany moloch wywodzący się rodem z P R L-u, rodem z komunizmu, choć powstał w dwa tysiące trzecim roku, to jest niestety spadkobiercą zeszłego systemu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Pana Bartłomieja Czuchnowskiego o zadanie pytania.
Dziękuję bardzo serdecznie. <clears throat> Pytanie kieruję do przedstawiciela Konfederacji, pana Daniela Szkarupskiego. Wcześniej to pytanie chciałem zadać przedstawicielowi Prawa i Sprawiedliwości, ale jak widać nie można liczyć na ich obecność, kiedy są naprawdę potrzebni. Pytanie, czy Konfederacja rozliczy byłych ministrów zdrowia, takich jak Szumowski, Niedzielski, za brak dostatecznej opieki zdrowotnej w czasie lockdownów, które oni sami wprowadzali, co również powodowało nadmiarowe zgony. Dziękuję bardzo.
Tak, jeśli chodzi tutaj o odpowiedzialność wymienionych ministrów, pana Szumowskiego, również to jak najbardziej jesteśmy, wyrażamy takie stanowisko, że muszą zostać rozliczeni i jest to rozszerzenie naszego ogólnego postulatu o wprowadzenie odpowiedzialności urzędniczej. Działalność urzędnicza musi być kontrolowana przez społeczeństwo i nie może być tak, że ministrowie po prostu znikają, przechodzą na inne stanowiska, czasami nawet nie są usuwani ze swoich stanowisk i za błędne decyzje w żaden sposób nie odpowiadają. No jest to po prostu patologia i taka patologia nie może mieć miejsca, dlatego jako Konfederacja rozliczać będziemy nie tylko ministrów zdrowia za ich błędne decyzje, ale wszystkich urzędników za błędne i nieodpowiedzialne decyzje. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ewa Makowiecka-Grenko.
Pytanie zada pan Roland Skowronek.
Szanowni Państwo, wszyscy zdajemy sobie sprawę, że demografia jest bardzo poważnym problemem dla naszego kraju. Koalicja Obywatelska zapowiedziała już przywrócenie finansowania in vitro z budżetu państwa jako jeden z środków zaradczych w tym kryzysie. I mam teraz pytanie do przedstawiciela Konfederacji. Czy wy poprzecie nasz wniosek, czy nie? A jeśli nie, to dlaczego? Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Minuta dla pana.
Dziękuję bardzo za pytanie. Przede wszystkim jako Konfederacja musielibyśmy się najpierw pochylić nad konkretnym wnioskiem, żeby móc cokolwiek oceniać. Ocenianie, przedstawienie tak czy nie w ciemno byłoby po prostu odpowiedzią nieuczciwą. Tak? Jako Konfederacja uważamy, że wszystkie różnego rodzaju propozycje należy przeanalizować, poddać je chłodnej analizie. Jednak na chwilę obecną, jeśli pan pyta, czy poparlibyśmy wniosek, którego nie ma, no to odpowiedź brzmi nie, nie poparlibyśmy wniosku, którego nie ma. Dziękuję bardzo.
My również dziękujemy. Mniejszość niemiecka, Zuzanna Donath-Kasiura.
Proszę o zadanie pytania panią Joannę Hasa.
Tym razem pytanie do przedstawiciela Konfederacji. Jakie działania chce podjąć państwa ugrupowanie, żeby w szpitalach zapewnić lekarzy i odpowiednią ilość personelu, bo sami widzimy, że jest z tym ogromny problem.
Słuchamy.
Tak, według danych Eurostatu rzeczywiście jest u nas pod tym względem problem, jeśli chodzi o lekarzy, specjalistów i tak dalej. Jednak nie ma tutaj prostego rozwiązania. Musimy jednak nadmienić, że w systemie prywatnym nagle kolejki znacząco się skracają. Podczas gdy na N F Z czekamy od kilku miesięcy do nawet kilku lat, okazuje się, że te same usługi w systemie prywatnym są możliwe do zrealizowania w jeden bądź dwa dni. Co pokazuje tylko, że nasza propozycja jako Konfederacji jest słuszna, by wprowadzić urynkowienie Konkurencję między różnymi podmiotami. Tak jak już wspominałem wcześniej, są to, może będzie to podmiot państwowy, podmioty samorządowe, społeczne, prywatne i w ten sposób możemy szybciej załatwić problem braku kadrowego, bo rozwiązanie braku kadrowego to jest praca na lata i bo dotyczy to już demografii też.
Dziękujemy bardzo. No i teraz czas na trzecią drogę na panią Annę Fetas-Pawełec.
Ja zapraszam pana Janusza Telesza.
Tym razem mam pytanie do pana z Konfederacji, bo była mowa o bonie zdrowotnym. Ten bon zdrowotny, nie do końca jestem pewien, czy ma być w skali roku, czy ma być w skali mm, corocznej. Natomiast pytanie moje brzmi tak, co w przypadku, gdy dostanie się, dostanie ktoś ten bon zdrowotny i ulegnie ciężkiemu wypadkowi, gdzie jego operacja będzie kosztować kilkadziesiąt, może i kilkaset, albo i więcej tysięcy złotych. Co wtedy? I drugie pytanie, czy jeżeli zakładając, że bon zdrowotny będzie w skali roku, niewykorzystany w skali roku przepadnie, czy będzie się kumulował?
Tak. Dziękuję za to pytanie, bo to daje mi możliwość jakby troszeczkę rozwinięcia tematu bonu zdrowotnego. Bon zdrowotny przydzielany jest każdemu Polakowi, jednak nie jest tutaj wykluczone, że jest to, jest on uwspólnotowiony, czyli ludzie generalnie dokładają się do wspólnego systemu. To jest system solidarnościowy i jeśli na przykład nie zostanie bon zdrowotny wykorzystany, bo dajmy na to ktoś cieszy się dobrym zdrowiem, to nic tylko się cieszyć, ale bon zdrowotny będzie przeznaczany dla tych osób, które na przykład potrzebują specjalistycznego leczenia, które kosztuje więcej. Tak więc on, tak jak już wspominałem, jest przydzielony do pacjenta, jednak jeśli pacjent go nie wykorzystuje, jest on solidarnościowy.
Dziękujemy bardzo.
Tak więc poproszę pana Dawida Gaczyńskiego o zadanie pytania.
Dobry, ja też miałem pytanie do przedstawiciela PiSu, ale no jakby nie zaszczycili nas <laughs> swoją obecnością, więc zadam je Danielowi, czy powinniśmy utrzymywać świadczenia socjalne dla imigrantów?
Minuta dla pana.
Tak, jeśli chodzi o świadczenia socjalne dla ludzi z obcym paszportem, dla imigrantów, no, PiS nie ma, nie ma tutaj żadnych hamulców, jeśli chodzi o rozdawnictwo i program pięćset plus, teraz osiemset plus został rozszerzony też na imigrantów i już wcześniej były problemy z tym, były wręcz nadużycia, zwłaszcza na ścianie wschodniej Ukraińcy pobierali świadczenia pięćset plus, po czym wracali do siebie na Ukrainę i te pieniądze po prostu szły za naszą wschodnią granicę. Dlatego jako Konfederacja mówimy jasno: zero socjalu dla Ukraińców, zero socjalu dla imigrantów. Te świadczenia socjalne mają przede wszystkim Być, wspierać naszą lokalną gospodarkę, a nie tak, że jeśli już te pieniądze są wydawane, no to one idą gdzieś tam na Ukrainę. Dlatego zero socjalu dla Ukraińców. Polak w Polsce gospodarzem.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia piętnastego przy urnach.
I Ewa Makowiecka.